Szukamy chwila. Zdobyliśmy, kiedy wy nie patrzyliście, Shreka dobrego, a Shrek Expert też był. Nieważne, idziemy po deskę, LOL. O, to nagrywa, ale nieważne. Bierzemy wszystko. Wiem, jak spieprzyć Shrekowi, więc lecimy z tym koksem. Nie, nie, nie. Czekaj, on tu idzie, idzie, jest, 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 jest! Uciekam teraz. Najpierw przed nami. Co? Nie no, on idzie po desce. Jezu, nie, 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 nie. Ale mnie wkopało. Dobra, ale to jest teraz Oskar gra. I też to będzie na koncie Oskara, więc wy pamiętajcie, widzowie. Wy jesteście dla nas wiralem i może też koleżanka Marysia będzie z nami nagrywać Robloxa, tylko że znajdowanie jakieś Baby Long Legs, nie pamiętam,
Tylko ci wody przyniosę, dobrze? Jakie Zrobicie mi potem miejsce na łóżku niestety.
Dobra.
ale nieważne.
Ja będę tylko pomagał.
A
No
Dobra,
wiesz
to ja siadam
dobra.
czy Oskar, że znajdowanie Mommy Long Legs może znaleźć Baby Long Legs?
gdzieś indziej.
No, rozbieraj się.
Młotek, młotek, młotek! Młotek, e! No drabina tu jest potrzebna, no serio! Ta drabina, pamiętasz? To jest potrzebna drabina! Dobra, wróćmy po drabinę. Co nas teraz obchodzą oni? Ej, idźmy po mysz! Zarąbiście, tu będzie mysz po prostu. Widzowie, nie wiemy, co tu może się wydarzyć, więc...
Nie wiadomo, co się... O kurde!
<laughs> Damian to powiedział. Damian, może ty nam pomożesz?
Niestety nie wiadomo, co tu się dzieje, ale tu jest jakaś szczelina.
Baj, bo to są
Tu będzie to 100.
backroomsy w Robloxie znajdowanie. <gasps> Tu.
Strzałka. Wziąć.
Zajebią. Teraz
O nie, szczur! Brat!
zwiewaj, zwiewaj! Pamiętacie, Oskar jest mistrzem w parkurach, więc on może ominąć szczur, bo jest mały.
Dawaj, hop, łapki w górę. <laughs> Oho, dawaj.
Ale wracając do rzeczy, musimy
Tak, tak.
Oj, tu jest jakiś...
zdobyć drabinę.
Tak. Tak, tak.
Musimy się cofnąć.
Ten twój kolega może...
No i wia do łazienki, sio.
Nie pomoże, on jest wnerwiający, po pierwsze, a po drugie musimy wracać po drabinę.
Ja, sio.
Gdzieś.
Uważaj na szczur.
Szukaj mapy po prostu, Oskar, zrobimy cięcie. Może. Biegnij tędy, tędy, gdzieś tu była. Skręć w drugą. O tu, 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 tu. Gdzieś tu była drabina, nie pamiętam tylko gdzie. Nie tu, bo tu jest przejście przecież.
W drugą, w drugą. To jest właśnie ciężkie, widzowie. O, tu była, była, była. O tu, poczekaj. O tu właśnie.
Wszystkie marzą o zagranicznych oficerach.
Elo, elo, widzowie.
Oni mogą
Teraz będziemy iść do Shreka, ale on mnie wnerwił, więc ja go muszę zniszczyć teraz.
Panie To pan nowe zadanie.
Musimy to przejść.
I co teraz?
Jedyni mistrzowie Backroomsów w znajdowaniu skinów.
Wykona mnie na generała Bolivara najlepiej.
Pamiętajcie, widzowie. Jeżeli chcecie kogoś pokonać, skok.
Rozdział 2. Obrońca morza. Wprowadź jądro rekina szybko
Widzicie, to jest najryzykowniejsze przez te łapy. Go, już możesz biegnąć.
Gdyby tak się stało, nie problem być pan nowym Ale
Biegnij! Ale nas przestraszył Shrek. Biegnij dla nim. O to musimy stąd wziąć młotek tylko.
owa, panie generale. Niech pan się tu.
Usuń
Powodzenia,
deskę. Deskę usuń, bo już mamy. Dobra, poczekaj, niech on tu przejdzie. O, no i biegnij teraz! Szybciej. Ona ściga, umie chodzić przecież po desce.
Będzie pan sam.
Jezus Maria, czego ty nie umiesz taki być szybki?
Prędzej z generałem i żołnierzami.
<gasps> Przeszliśmy to, widzowie.
Nie ja martwię się o siebie.
Dawajcie milion łapek w górę, bo to było bardzo wielkie, wielkie ryzyko.
Pokój powinien jest się włoskami spokojnie. Trudno wyjeżdża.
Nie no. Musicie kiedyś to pograć, widzowie.
Zapomnij o żółtej. Śmierdzi pojemna.
Ej, wybiłeś ścianie dziurę! Ej, co, do czego tu jest węd?
Ja staram się o niej nie myśleć.
Przejdź tędy. Nie no, będzie potwór na 100%. Lub nie, nie będzie, widziałem tam coś.
Ze mnie nie udawaj.
Nie będzie potwora, wiedziałem, nie ma, nie ma.
Jesteś dzielny, służysz wojsku, za to 20%.
I skręć tu. Chyba to już byliśmy. A nie.
Nic nie jesz, słuchaj, człowiek otwiera mi apetyt.
O, tu trzeba chyba wybić. O Jezu, nie gadajcie, że to jest to.
Musisz o tym zapomnieć,
Nie no, widzowie.
bo to będzie
Ale dobrze, że byliście.
to ci schodzi z drogi.
Dla nas to jest wiele.
Zobaczymy się.
Ale i tak musimy zdobyć tego skina myszy. Dawaj. Idziemy po mysz. Zabij ją. Dawaj. Kot pójdzie z tej, na 100%. O nie, Nie no. Ej, podejdź. O, teraz E. Jest. Idź.
Panie generale, można?
Nie tu. W drugą. Tu nie przejdziesz, bo tu był Shrek Exe przecież, ziomuś. Ziomuś, wróć tam.
Chcę jechać sam.
Wróć. Przez kota musimy przejść.
A wie dokąd? Do parady żołnierzy.
Ale to będzie gruby filmik.
Pomogę panu.
Oskar.
Niech się pan zgodzi.
Zaraz go kończymy i wrzucam na YouTube'a.
Generał Bolivar się zgadza? Mój ojciec.
Dobra, zrobię cięcie, bo zresztą to będzie nudne.
On to zrozumie.
Zrobiłem cięcie, żebyście się tyle nie czekali na nas, a my przechodzimy, nie... Do myszy, do myszy. Chcę do myszy.
Mam sukces.
Mysz.
Wracam w drogę.
Ale wiecie, jak to jest ciężkie? Teraz przynajmniej Shrek przejdzie, poczekaj i już biegnij! Przez tą deskę i przez wszystko. Nie po to! To już mamy ustawione. Nie przydaje ci. Już biegnij, biegnij! Ale drabina jest tam ustawiona przecież. Się zapisuje, co tam wstawisz, widzisz? Ziomek, nie potrzebujemy drabiny drugi raz brać, bo się zapisuje przecież. O, nie możecie przegapić. Pić deszcz. Pamiętajcie, my możemy wam dać wszystko, co chcecie. Przechodź przez ten węd, bo przecież tam nie ma potwora, co się tak boisz? O, tu. Ej, co tu jest? Oto. O Jezus Maria! Weź, tam jest do niego wejście, dawaj, biegniemy tam.
Uber, czekaj chwilkę. Proszę uciekać.
Jak?
Zabieraj to. Kurwa, mać.